Cytryna, jakie korzyści nam daje, jakie posiada właściwości? Wiemy, że tym najpopularniejszym, najbardziej znaną właściwością cytryny jest to, że wzmacnia naszą odporność, czy też pomaga nam walczyć z jakimiś przeziębieniami. Ale czy tylko to, czy tylko taką rolę potrafi spełnić cytryna? Zacznijmy od tego, co siedzi w cytrynie. Oczywiście ta słynna witamina C, pięćdziesiąt trzy miligramy na sto gram cytryny, do tego witaminy z grupy B, A oraz potas, magnez, więc nie tylko witamina C. Oczywiście cytryna ma działanie wzmacniającą naszą odporność. To, co najczęściej słyszymy, kiedy mówimy o cytrynie, kiedy słuchamy o cytrynie. Pomaga też, kiedy jesteśmy chorzy, łatwiej radzimy sobie z infekcjami bakteryjnymi, wirusowymi. Po prostu w łatwiejszy sposób, kiedy używamy tej cytryny, w łatwiejszy sposób możemy sobie poradzić z chorobami. Nasz układ odpornościowy lepiej działa, skuteczniej, szybciej zwalcza te zagrożenia. Rzadko wspominaną właściwością jest przeciwdziałanie przy chorobach układu krążenia, takich jak nadciśnienie czy też miażdżyca. Wynika to z zawartych w cytrynie polifenoli, na przykład rutyny i kwercetyny. Rutyna i kwercetyna właśnie pomagają naszemu, naszym organizmom w łatwiejszy sposób chronić, pomagać w przypadku przeciwdziałania temu nadciśnieniu czy też miażdżycy. I chociaż często używamy witamin, jakichś pierwiastków, żeby to nasze mikro, makroelementów, żeby to nasze serce, układ krążenia wzmocnić, to bardzo często zapominamy o tym, że cytryna również ma takie działanie, również wspomaga pracę naszego układu krążenia. Rutyna ta zawarta w cytrynie to też uszczelnianie naczyń krwionośnych oraz y, bardzo ciekawe inne działanie. Zapobiega utracie witaminy C z naszego ciała. Więc cytryna to nie tylko to, że zawiera tą witaminę C, inne owoce, warzywa mogą tej witaminy C zawierać o wiele więcej, ale też ma w swoim składzie rutynę, która niejako pomaga naszemu organizmowi, żeby ta witamina C z niego nie wylatywała i żeby ta witamina C była w pełni wykorzystana przez nasze ciało. A wiemy, że witamina C to szereg bardzo pozytywnych właściwości oddziaływań na nasze ciało.
Cytryna to też przyspieszenie procesów trawiennych. To, że ten proces trawienia zachodzący w naszym ciele w lepszy, skuteczniejszy sposób przebiega, wynika również właśnie z działania cytryny. Bardzo ważna jest też zawartość przeciwutleniaczy, na przykład limonenu, czyli dobrze to wpływa na ochronę przeciwnowotworową. Oczywiście z tym jest różnie, ale im więcej takich składników w naszej diecie, które pomagają nam walczyć z tymi nowotworami, to jednak ta możliwość ich wystąpienia spada i każdy produkt, który nam w tym pomaga, jest ważny. Zawarty w cytrynach błonnik wspomaga odchudzanie. Sok podkręca procesy metaboliczne w naszych ciałach, więc osoby, które niejako stosują cytryny jako wzmocnienie odporności, przy okazji pomagają swoim ciałom w procesach odchudzania, w, w procesach podkręcania niejako metabolizmu. Więc troszkę tych działań, tych oddziaływań cytryny na nasze ciało jest, więc jednak warto tą cytrynę stosować, czy to jako sok, czy to jako dodatek do herbaty. Pamiętajmy, że do herbaty dodajemy cytrynę, kiedy już nie ma w niej fusów, kiedy ten proces zaparzania się już się odbył, tak żeby nie powstawały te szkodliwe substancje. Ale pamiętajmy, że cytryna to nie tylko dodatek do herbaty. To również możliwość skropienia sokiem z cytryny sałatki, wielu produktów żywieniowych, picie tego soku, tworzenie lemoniad, cała masa możliwości, gdzie ta cytryna dzięki swojemu smakowi, chociaż nie wszyscy lubią smak cytryny, chociaż da się go zneutralizować, właściwości, które dają nam cytrynę, które pozwalają naszemu ciału wykorzystać te wszystkie składniki, które znajdują się w cytrynie oraz tych właściwości, korzyści płynących z cytryny. Więc jeśli lubisz cytrynę, stosuj ją dalej, nawet zwiększ ją jej ilość. Jeśli nie lubisz smaku cytryny, pamiętaj, że są możliwości użycia tej cytryny, tych, wykorzystania tych sytua- substancji zawartych w cytrynie w taki sposób, żebyś po prostu nie czuł tego smaku i nawet nie wiedział, że ta cytryna, że używasz tej cytryny. Więc jak najbardziej warto, masz tylko możliwość, zacznij um, używać tą cytrynę w swoim, w swojej diecie, w swoim odżywianiu. Dziękuję za poświęcony mi czas. Zapraszam do oceny, skomentowania, zasubskrybowania kanału. Dziękuję za uwagę.